Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Wybiła godzina 9, więc myślę, że wszystkie osoby, które chciały do nas dołączyć na chwilę obecną już do nas dołączyły. Także powoli będziemy zaczynać. Także chciałbym wszystkie osoby serdecznie przywitać na pierwszym spotkaniu, na pierwszym live'ie prowadzonym przez Komendę Miejską Policji w Wałbrzychu. Cały pomysł powstał z inicjatywy Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Pomysł ten ma na celu dotrzeć do seniorów w tych jakże ciężkich czasach pandemii koronawirusa. Także chciałbym tutaj powitać wszystkich oglądających nas, ale nie tylko osoby, które nas oglądają teraz, ale także osoby, które dołączą do nas później, ze względu, że filmik, który nagrywamy teraz, będzie później cały czas dostępny na portalu YouTube Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Dlaczego w ogóle powstała taka inicjatywa? Dlaczego stworzono pomysł Senior Online? Dlaczego spotykamy się dzisiaj w takiej dość nietypowej formie właśnie na YouTube? No tak jak wspomniałem, związane jest to z sytuacją pandemii koronawirusa. Bardzo za Państwem tęsknimy, szczególnie właśnie za seniorami, bo dla Was jest dedykowany cały ten cykl spotkań, ale nie możemy się spotykać. Wiemy, dlaczego panuje dalej pandemia i to dla Waszego bezpieczeństwa nie mogą się takie spotkania odbywać w dalszym ciągu. Kiedyś, kilka lat do tyłu, takie spotkania się odbywały, czy to na Komendzie Miejskiej Policji w Wałbrzychu, czy w innych lokalach. Tam spotykaliśmy się, mogliśmy porozmawiać w cztery oczy, omówić najważniejsze kwestie, porozmawiać, wymienić się nawet doświadczeniami. To wszystko jest niestety na dzień dzisiejszy niemożliwe. Musieliśmy wymyślić coś nowego i tutaj z pomysłem przyszła właśnie Komenda Wojewódzka Policji, żeby zorganizować takie spotkania live. Było kilka pomysłów, jak to ma się odbywać. Czy może jedno spotkanie na całe województwo, ale ostatecznie zapadła decyzja, żebyśmy się troszeczkę do Państwa zbliżyli. Dlatego dzisiaj w tej samej chwili w 26 powiatach Dolnego Śląska odbywają się właśnie takie live'y, także możecie się spotkać Państwo bezpośrednio z policjantami, którzy na co dzień jeżdżą po Wałbrzychu, którzy na co dzień obsługują różnego rodzaju zdarzenia. To pierwsze spotkanie, nie ukrywamy, jest troszeczkę spotkaniem organizacyjnym. Jest to dla nas zupełnie nowa forma takich spotkań, także też testujemy, sprawdzamy, chcemy zobaczyć, jak to wszystko zadziała i tutaj też liczymy na Państwa duże wsparcie, między innymi w komentarzach, ale do tego sobie dojdziemy.
Mam nadzieję, że jesteśmy dobrze słyszalni, że wszystko gra, także możemy przejść dalej. Dzisiejsze spotkanie, tak jak powiedziałem, jest spotkaniem organizacyjnym, także nie zapraszaliśmy na dzisiejsze spotkanie może żadnych gości na razie, bo mogę uchylić już rąbka tajemnicy, że w przyszłości na pewno tacy goście się pojawią, ale o tym powiem na końcu. Dzisiejsze spotkanie poświęciliśmy zupełnie innej tematyce. Będzie ono poświęcone różnego rodzaju oszustwom. Będą to oszustwa na policjanta, będą to oszustwa na wnuczka, wszystkie oszustwa, na które jesteście najbardziej narażeni właśnie wy, czyli drodzy seniorzy. Mam nadzieję, że to spotkanie wniesie dużo, a jeżeli byśmy coś pominęli, no to tak jak mówiłem na początku, liczymy na wasze wsparcie i do tego właśnie chciałbym teraz przejść. Ta forma, w jakiej my się dzisiaj spotykamy, czyli na YouTubie. Każdy może to oglądać, wystarczy mieć link, kliknąć w link i można nas oglądać, ale jeżeli ktoś chce aktywnie uczestniczyć w tych spotkaniach, to wystarczy zalogować się na tej platformie YouTube, no i wtedy już możecie komentować, możecie zadawać pytania, możecie podsuwać nam różne pomysły, jak byście chcieli, żeby w przyszłości może te spotkania wyglądały. Być może macie jakieś ciekawe pomysły, my tutaj jesteśmy jak najbardziej otwarci. Jeżeli nie będziemy w stanie odpowiedzieć od razu na wszystkie pytania, no to możecie na pewno liczyć na to, że będziemy odpowiadać na nie w przyszłości, na przykład w komentarzach, albo może odpowiemy na te pytania na następnym spotkaniu. Także na pewno nie pominiemy tych pytań. Chcemy tutaj, żeby te spotkania nie były takie puste, tylko żeby to był dialog, żebyśmy ze sobą rozmawiali, żebyście Państwo mogli w tym wszystkim uczestniczyć. No tak jak wspomniałem, niestety obecna sytuacja związana z koronawirusem nie umożliwia nam spotkań w cztery oczy, także jest to jedyna dostępna forma spotkań, gdzie możemy wszyscy razem sobie na ten temat porozmawiać. Myślę, że przejdziemy w takim razie powolutku do naszego meritum. Zaczniemy sobie tą rozmowę, ale nie będę prowadził jej ja. A myślę, że tutaj jest potrzebna osoba o znacznie większym doświadczeniu. Także zaproszę koleżankę Agnieszkę, pozwolę sobie powiedzieć po imieniu, która na pewno przybliży Państwu cały ten temat związany właśnie z oszustwami na wnuczka, na policjanta, na co należy uważać, co trzeba robić, żeby uniknąć po prostu takich zdarzeń. Chociaż myślę, że i tak bardzo dobrze wypadamy tutaj w perspektywie ostatnich lat i wypadamy coraz lepiej. Ale nie będę tutaj zabierał za dużo kwestii koleżance. Ona to wszystko przybliży, a ja się z Państwem spotkam, zobaczę jeszcze później. Także zapraszam koleżankę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się aspirant sztabowa Agnieszka Głowacka-Kijek. Na co dzień pracuję w Zespole Komunikacji Społecznej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Zajmuję się kontaktami z mediami, przedstawiam naszą codzienną służbę, ale także zajmuję się szeroko pojętą profilaktyką skierowaną na bezpieczeństwo mieszkańców Wałbrzycha i powiatu wałbrzyskiego. Dlatego też dzisiaj jestem tutaj z Państwem, aby opowiedzieć o oszustwach, które niestety zdarzają się. Jest ich już coraz mniej, jeśli chodzi o naszą miejscowość, nasz powiat, ale są sytuacje, gdzie no niestety oszuści wykorzystują przede wszystkim zaufanie i dobroć osób starszych i chcą bardzo często uzyskać od nich nierzadko oszczędności, które osoby gromadziły przez całe swoje życie. Nie będę tutaj może szczegółowo opisywać schematu działań przestępców, ponieważ one dość często się zmieniają, jednak są takie podstawy, na które chciałabym zwrócić uwagę. Tak jak już kolega wcześniej powiedział, najpopularniejszą metodą to jest ta metoda na tak zwanego wnuczka, gdzie jest wykonywany telefon, osoba będąca w domu jest jakby wyrwana ze swoich codziennych obowiązków, podnosi słuchawkę i często w słuchawce słyszy albo płaczliwy głos, albo głos, który gdzieś tam jest zakłócony bądź przerywany. Jest to celowe działanie właśnie sprawców, aby ofiara nie mogła dokładnie rozpoznać, czy faktycznie dzwoni ten wnuczek, czy wnuczka. I tutaj duży apel, ogromny apel z naszej strony. Jeśli odbierzemy taki telefon i w tym telefonie usłyszymy właśnie płaczliwy bądź taki właśnie przerywający głos z prośbą: babciu, dziadku, zrobiłem coś strasznego, potrąciłem kogoś na pasach lub uczestniczyłem w jakimś wypadku, potrzebne są pieniądze, aby nie iść do więzienia, to proszę Państwa, proszę wiedzieć, że na 100% padliście Państwo ofiarą, możecie Państwo zostać ofiarą właśnie takiego działania przestępczego, ponieważ tak nie działa u nas policja, tak nie działa polskie prawo, nikt nie dzwoni, nie żąda od nikogo żadnych pieniędzy, aby ktoś uniknął kary więzienia. Także jeśli takie głosy pojawią się w słuchawce, to najlepiej, proszę Państwa, odłożyć telefon, skontaktować się z najbliższymi i powiadomić nas na numer alarmowy 112. W żaden sposób nie wdawać się w dyskusję, nie ciągnąć tej dyskusji, ponieważ przestępca tylko na to czeka, abyśmy dali jakąś chęć woli, a już nie daj Boże zapytali, a ile pieniędzy potrzeba, powiedzieli oczywiście imię wnuczka bądź wnuczki, bo oni oczywiście na to czekają, więc tutaj przede wszystkim ta czujność, czujność, wzmożona czujność i tutaj mam nie tylko apel do seniorów, ale także do ich najbliższych osób, które mam nadzieję nas teraz oglądają, aby przy każdej możliwej sytuacji, przy każdych spotkaniach przekazywali właśnie swoim najbliższym, czy to też sąsiadom, czy osobom, które się opiekują, taki schemat działania, żeby absolutnie osoby nie wchodziły w dyskusję z takimi przestępcami. I to jest właśnie taki najbardziej popularny ten temat na wnuczka, ale wiadomo, przestępcy nie śpią, co chwilę wymyślają nowe metody. Pojawiła się też metoda na policjanta. Tutaj właśnie nasz wizerunek został wykorzystany, dlatego że policjant jest to zawód, który wzbudza zaufanie społeczne, kojarzy się z czymś dobrym, że my niesiemy pomoc, absolutnie z niczym złym. No i tutaj też polega to na tym, że dzwoni się do ofiary, przedstawia się, że jesteśmy z policji, podajemy zostają podane jakieś wymyślone identyfikatory, imię i nazwisko. I są różne legendy, że nasze pieniądze są zagrożone, że policja pracuje nad jakąś szajką przestępczą, że jak najszybciej należy te pieniądze przekazać policjantowi, wybrać z konta cokolwiek, gdzie jest wszystkie nasze oszczędności, żeby one zostały przekazane. I tutaj też, jeśli taka sytuacja się pojawi, jeśli usłyszymy taki temat w słuchawce, to też powinna się zapalić nam czerwona lampka. Absolutnie nie przekazujemy żadnych pieniędzy obcym osobom i to zależy nam najbardziej na tym, żeby to stało się regułą dla wszystkich tutaj naszych mieszkańców Wałbrzycha, powiatu i nie tylko, ogólnie dla wszystkich osób, dla wszystkich seniorów, aby mieli tą świadomość, że to są ich pieniądze i żadna obca osoba nie powinna mieć do nich dostępu, nie powinna w żaden sposób ich uzyskiwać. Więc jeśli ktokolwiek będzie od Państwa żądał jakichś pieniędzy, czy to będzie osoba podająca się za policjanta, za prokuratora, za adwokata, nie, proszę Państwa, nie dajemy żadnych pieniędzy, tak nie działa policja. Jeśli cokolwiek, jeśli policja ma zamiar zabezpieczyć jakieś pieniądze, czy one muszą być zabezpieczone, to proszę pamiętać, że taka czynność odbywa się w jednostce policji, jest sporządzany protokół, to są całkiem inne czynności, całkiem inne postępowania, a nigdy nie dajemy pieniędzy gdzieś pod sklepem, pod latarnią, czy już nie daj Boże nie wyrzucamy ich przez okno, bo na dole czeka policjant. Także takich rzeczy robimy i na tym zależy nam najbardziej. My bardzo często apelujemy właśnie na naszej stronie internetowej i w mediach, Pokazujemy schematy, bo te schematy są naprawdę cały czas takie same, zmieniają się tylko jakby osoby pozyskujące te pieniądze, ale głównie chodzi tylko właśnie o to, żeby wykorzystać tą ufność, tą dobroć osób starszych i te pieniądze, żeby zostały przekazane. Kolejną z takich metod też dość popularnych jest metoda na tak zwany parawan. I tutaj działanie sprawców jest troszeczkę inne, bo sprawcy faktycznie pukają do nas do drzwi, przedstawiają się za pracowników różnych instytucji, także instytucji, które wzbudzają u nas zaufanie, czy to jest pracownik ZUS-u, czy MOPS-u, a także pracownik wodociągów czy elektrowni. I tutaj oczywiście też musimy się wykazać ostrożnością. Jeśli osoba zapuka, przedstawi się, że jest pracownikiem wodociągów i chce u nas sprawdzić kanalizację, bo dostała takie zgłoszenie, że coś się w budynku dzieje, to proszę Państwa, no niestety musimy być czujni. Mamy takie czasy, że nie możemy bezgranicznie ufać, szczególnie obcym osobom. I w takiej sytuacji najlepiej skontaktować się z instytucją, z której rzekomo ta osoba przyszła, potwierdzić, czy taka wizyta była dzisiaj u nas planowana, czy takie czynności są zaplanowane. Najlepiej oczywiście poprosić o identyfikator tej osoby, żeby się przedstawiła i kiedy już potwierdzimy jakby te wszystkie dane, że faktycznie to jest pracownik tej instytucji, to jest to pewność, że ta osoba przyszła w dobrej mierze. Natomiast jeśli zobaczymy, że osoba nie chce nam tych informacji udzielić, nie chce pokazać identyfikatora, nalega na to, żeby wejść do tego mieszkania, bo to potrwa dosłownie 5 minut, wie pani co, ja tu jestem naprawdę szybciutko, tu u sąsiada przed chwilą byłem, wszystko jest okej, to powinna się właśnie ta czerwona lampka zapalić, że coś jest nie tak, bo osoba, która faktycznie przyszła nam pomóc w jakiś sposób, nie będzie się denerwowała dlatego, że poprosimy ją o imię i nazwisko, że poprosimy, aby poczekała, że się skontaktujemy z daną instytucją, czy zadzwonimy na policję i potwierdzimy, czy to jest faktycznie funkcjonariusz, czy nie funkcjonariusz. Także tutaj naprawdę musi być ta ostrożność, nie wpuszczajmy obcych osób do domu. Wiem, że często seniorzy mieszkają samotnie, są też spragnieni rozmów, wizyt i to też wykorzystują właśnie przestępcy, bo doskonale o tym wiedzą. Ale tutaj naprawdę zapewnijmy sobie obecność osoby trzeciej. Poprośmy daną osobę, żeby przyszła w inny dzień, kiedy będzie w domu ktoś bliski. Nie zostawiajmy takich osób samych u siebie w mieszkaniu, bo często działają tak, że pod pretekstem sprawdzenia choćby właśnie jakiejś tam rury kanalizacyjnej poproszą o udanie się do innego pomieszczenia, żeby sprawdzić, czy tam czasem nie ma wycieku i w tym czasie, proszę Państwa, im potrzeba naprawdę kilka minut, żeby dokładnie splądrować mieszkanie, zabrać najcenniejsze rzeczy, które są teraz pozostawiane przeważnie na zewnątrz, czyli torebka, dokumenty, pieniądze, często biżuteria.
Także tutaj także apelujemy, żeby po prostu nie wpuszczać obcych osób do mieszkania, zapewnić sobie zawsze obecność tej drugiej osoby, potwierdzić tą obecność w instytucji, z której ta osoba przybyła, no mieć tą czujność i na tym zależy nam najbardziej. Także tutaj podsumowując tą całą moją wypowiedź, to zależałoby mi przede wszystkim na tym, aby właśnie wyczulić Państwa na te działanie, że w momencie odebrania tego telefonu od rzekomego wnuczka, ten płaczliwy głos, kiedy się pojawi ta prośba o pieniądze, o natychmiastowe przekazanie tych pieniędzy, że to już jest działanie przestępcze. I przede wszystkim, proszę Państwa, najważniejsze, nie przekazujmy pieniędzy obcym osobom. To jest naprawdę jakby dla mnie najcenniejsza rada i uwaga, aby przekazywać ją swoim bliskim, swoim dziadkom, swoim babciom, sąsiadom, że pod żadnym pozorem żadne pieniądze nie powinny trafić w obce ręce, czy to będzie osoba się przedstawiać za policjanta, adwokata, prawnika, za pracownika urzędu skarbowego, no kogokolwiek. U nas instytucje, tak jak już powiedziałam wcześniej, tak nie działają, my takich pieniędzy nie pobieramy, nie bierzemy, a już tym bardziej dziś w takich okolicznościach, gdzie każą w ustronne miejsce iść i gdzieś pod latarnią czy pod sklepem te pieniądze przekazywać. Nasze społeczeństwo jest naprawdę już bardzo wyedukowane, tych zdarzeń jest coraz mniej. Na naszym terenie w chwili obecnej w tym roku nie było takich zdarzeń. W tamtym roku było ich 55 usiłowań, więc tutaj pokazuje bardzo dobrze, jak nasi seniorzy są czujni, jak wiedzą, jak postępować, gdzie dzwonić, gdzie powiadamiać. Więc tutaj bardzo się cieszymy, że jest takie społeczeństwo wyedukowane i już wiedzą, jak nie dać się nabrać na sztuczki przestępców. Myślę, że na tym zakończyłabym, bo mówię, tutaj by można mówić bardzo dużo w tych tematach i opisywać te sytuacje, ale to też nie chodzi o to, żeby gdzieś szczegółowo o tych działaniach przestępczych mówić. Mi, jak i moim kolegom i koleżankom z policji zależy właśnie głównie na tym, aby wyczulić na ten temat, żeby tych pieniędzy, swoich pieniędzy, własnych pieniędzy, oszczędności często całego życia nie przekazywać obcym osobom i w każdej takiej wątpliwej sytuacji powiadamiać nas, dzwonić na numer alarmowy. Więc myślę, że w tym temacie to by było na tyle. Nie ma żadnych pytań, nie ma żadnych tutaj dodatkowych spostrzeżeń. Więc z mojej strony ja bym chciała bardzo serdecznie podziękować, też przeprosić, jeśli były jakieś niedociągnięcia, to jest nasz debiut. Myślę, że jakoś daliśmy tutaj z kolegą radę. Zaproszę jeszcze kolegę, który podsumuje to nasze spotkanie.
I zapraszamy oczywiście za miesiąc, w pierwszy poniedziałek miesiąca, gdzie będzie przedstawiany kolejny temat. Ja mam nadzieję, że Państwo już też aktywniej będą uczestniczyć w tym spotkaniu i będziemy mogli powymieniać się swoimi spostrzeżeniami. Także z mojej strony bardzo dziękuję, życzę przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i samych życzliwych osób wokół siebie. Dziękuję bardzo.
Uff. Pierwszy temat za nami. Uwierzcie Państwo, że dla nas to jest też sporo stresu, tak jak koleżanka powiedziała, jest to nasz debiut, ale myślę, że udało nam się w bardzo fajny, krótki sposób podsumować właśnie te działania przestępcze. A pamiętajcie, drodzy Państwo, nie ufajcie osobom trzecim, które chcą w jakiś sposób wyciągnąć od Was pieniądze. Tak jak zostało powiedziane, my w taki sposób nie działamy. Nigdy nie będziemy brali od Was gotówki w żadnej formie, a tym bardziej w jakichś dziwnych, szemranych okolicznościach. Jeżeli nabierzecie jakichkolwiek wątpliwości co do tego, czy nie padacie przypadkiem w tym momencie ofierze oszustów, no to w każdej chwili możecie wybrać numer 997 albo 112, połączyć się z nami, skonsultować to i na pewno uzyskacie odpowiednie informacje, które pomogą nam rozwiązać tę sytuację, a być może nawet w niektórych wypadkach złapać na gorącym uczynku osoby, które usiłują dokonać takiego oszustwa. Było to pierwsze nasze spotkanie na YouTubie, ale na pewno nie ostatnie. Plan przewiduje, że będziemy się spotykać w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. No chyba że wypadnie tutaj jakieś święto, to na pewno przesunie się wtedy to nasze spotkanie, ale z założenia ma być to zawsze pierwszy poniedziałek miesiąca. Także widzimy na pewno się już za miesiąc. Co chodzi o same spotkania, one mają się odbywać zawsze o godzinie 9 rano, no i mają trwać około pół godziny, w zależności też od tematu, jaki będziemy sobie poruszać. Co chodzi o spotkania, żeby mieć pewność, że to spotkanie na pewno się odbędzie w tym dniu i o tej godzinie, o której Państwo myślicie, no to warto wejść na naszą stronę internetową. U góry w przeglądarce wprowadzamy Walbrzych, piszemy Wałbrzych tylko przez L, a nie przez L, walbrzych.policja.gov.pl i już jesteśmy na stronie internetowej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. I na tej stronie internetowej znajdziecie Państwo zawsze na kilka dni przed naszym spotkaniem odpowiednie informacje dotyczące właśnie akcji Senior Online. Będą tam dokładnie data, kiedy się spotykamy, godzina, ale też zawsze będziemy się starać, żeby był tam link prowadzący bezpośrednio do naszego spotkania, więc wystarczy wtedy kliknąć play i już, drodzy Państwo, jesteście wtedy z nami. Nie tylko z uwagi na akcję Senior Online zapraszam na naszą stronę internetową.
Bo tutaj Wydział Prasowy naszej komendy bardzo się stara, żeby wrzucać tam wszelkiego rodzaju informacje. Także zachęcam do częstego odwiedzania tej strony internetowej. Znajdziecie tam Państwo informacje dotyczące zdarzeń z naszego rejonu, z naszego powiatu, ale też to, co się dzieje na naszej komendzie. Życie tej komendy jest tam bardzo często przedstawione. Nowi policjanci, którzy do nas dołączają i wiele, wiele innych informacji. Także na tę stronę internetową serdecznie zapraszam. No a przy okazji będziecie Państwo wiedzieć, kiedy takie spotkania się odbywają. Druga sprawa, no to jest nasz kanał na YouTubie. On już jest otwarty i na tym kanale zawsze na kilka dni do przodu te spotkania już będą zaplanowane. Także można kliknąć, subskrybować nasz kanał albo po prostu śledzić go na bieżąco, na niego wchodzić i tam, tak jak dzisiaj, te spotkania będą na kilka dni do przodu planowane, także będziecie Państwo też już widzieli, kiedy dokładnie następne spotkanie się odbędzie. Podsumowaliśmy sobie już ten jeden pierwszy, ale chyba jeden z najważniejszych tematów, co chodzi o oszustwa, które najczęściej właśnie dokonuje się na seniorach, aczkolwiek tutaj już, jak koleżanka zaznaczyła, jesteśmy jako powiat wałbrzyski przynajmniej bardzo wrażliwi na tym punkcie i większość seniorów bardzo dobrze reaguje i zawiadamia służby, że ktoś coś dziwnego próbuje. Także to był nasz pierwszy temat. Co chodzi o następny temat, no to uchylę już rąbka tajemnicy troszeczkę. Zbliża się powszechny spis ludności. I ten temat będziemy chcieli sobie poruszyć na następnym spotkaniu. I wszystko wskazuje na to, że nie będziemy tutaj sami, tylko przyjdą pracownicy odpowiednich urzędów i przedstawią cały ten temat. Powiedzą nam, na co należy uważać, co trzeba zrobić, żebyśmy nie zostali oszukani. Przestępcy zmieniają swój schemat działania i mogliby próbować wykorzystać akurat tą okazję tego spisu powszechnego, żeby dostać się do Państwa do mieszkania, więc my, wychodząc temu wszystkiemu naprzeciw, chcemy Wam powiedzieć, na co musicie uważać. Jak będą wyglądały te osoby, jaką legitymację będą miały przy sobie, jakich informacji będą od Was oczekiwać. Na te wszystkie pytania będziemy chcieli sobie odpowiedzieć już w przyszłym miesiącu, także na to spotkanie serdecznie wszystkich Państwa zapraszam i mam nadzieję, że ze spotkania na spotkanie będzie nas coraz więcej. Na chwilę obecną widzę, że nie ma żadnych pytań, także powolutku będziemy kończyć, ale korzystając z okazji chciałbym Państwa poinformować, no bo głównie kierujemy nasze informacje do seniorów, także mam dwie ciekawe informacje również dla Państwa, które w międzyczasie udało nam się uzyskać. Pierwsza sprawa to jest program prowadzony przez nasz Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli mówiąc w skrócie MOPS. Oni prowadzą ciekawą akcję nazywającą się Wspieraj Seniora. W ramach tej akcji wszyscy seniorzy mogą zgłosić się do naszego wałbrzyskiego MOPS-u, na przykład jeżeli potrzebują pomocy w zakupach. Są odpowiednie osoby, które wtedy w ramach tej akcji, żebyście Państwo nie musieli wychodzić z domu, żebyście nie musieli się narażać, żebyście nie musieli ryzykować, że zarazicie się nie tylko COVID-em, ale też innymi chorobami, albo może właśnie sytuacja zdrowotna nie pozwala Wam opuszczać domu, są osoby, które zrobią to za Was. W tym celu wystarczy skontaktować się z naszym ośrodkiem pomocy społecznej pod numerem telefonu 22 505 11 11, albo jest jeszcze drugi numer dostępny 74 66 40 900. Powtórzę jeszcze raz te numery. Pierwszy numer telefonu 22 505 11 11 i drugi numer telefonu 74 66 40 900. Dzwoniąc pod te numery, pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej na pewno udzielą Państwu wszelkich informacji dotyczących właśnie tego programu. Druga akcja, o której chciałbym przy okazji wspomnieć, no to jest już akcja prowadzona przez nasz ZUS Wałbrzyski. Jest to akcja o nazwie Bezpiecznie, zdrowo, bezgotówkowo. Pracownicy naszego wałbrzyskiego ZUS-u będą zachęcać Państwa do tego i na pewno wszelkie informacje dotyczące tej akcji znajdziecie u nich na stronie internetowej. Zachęcają Państwa do tego, żeby nie pobierać już więcej świadczeń w formie gotówkowej, tylko przejść do formy elektronicznej. Jak sami widzicie, najczęściej ofiarami oszustw padają seniorzy, którzy w domu posiadają dużą ilość gotówki. A żeby uniknąć takich zdarzeń, można te wszystkie środki pieniężne przesunąć na konto bankowe, gdzie one na pewno są dużo bardziej bezpieczne. Dla wielu osób konto bankowe kojarzy się z komplikacjami, kartami kredytowymi, pinami, na które trzeba pamiętać. To wygląda wszystko strasznie, ale uwierzcie mi Państwo, wcale takie nie jest. I tutaj Zakład Ubezpieczeń Społecznych służy pomocą, współpracują w tym zakresie z odpowiednimi ośrodkami. Mam nadzieję, że również pojawią się u nas i sami o tym opowiedzą, a przynajmniej taki mamy plan, ale do tej akcji również Państwa serdecznie zapraszam i zachęcam, żeby wziąć w niej udział. Wszelkie informacje na pewno na stronie internetowej naszego wałbrzyskiego ZUS-u Państwo odnajdziecie. Na chwilę obecną to wszystko z naszej strony. Ja nazywam się Aleksander Karkosz. Mam nadzieję, że się Państwu to pierwsze spotkanie bardzo podobało. My już z niecierpliwością czekamy na kolejne. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i do usłyszenia.